Dźwiękowe vademecum dyrektora. Witam Państwa bardzo serdecznie. Rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci rozpoczął się. No i oczywiście duże wyzwania, wielkie zmiany, zmiany przede wszystkim prawa i postaram się Państwu przybliżyć dzisiaj też zmiany. Przygotowując się do dzisiejszego spotkania, musiałem przeanalizować no, kilkanaście aktów prawnych obowiązujących nowych, ale oczywiście też w odwołaniu się do przepisów, które obowiązywały do tej pory albo będą obowiązywały równolegle. Największą zmianą jest oczywiście zmiana przepisów dotyczących ustawy Karta Nauczyciela oraz niektórych innych ustaw. Wydaje się, że główne zmiany w tym akcie to nowy awans zawodowy nauczycieli, ale nie brakuje również nowych rozwiązań związanych z kształceniem uczniów z Ukrainy, czy też z wprowadzeniem specjalistów do przedszkoli i szkół. Przyjrzymy się tym zmianom. Awans zawodowy. Od pierwszego września będą nadawane tylko dwa stopnie awansu zawodowego: nauczyciel mianowany i dyplomowany. Uzyskanie stopnia nauczyciela mianowanego będzie możliwe po trzech latach i dziewięciu miesiącach pracy w szkole, a nauczyciela dyplomowanego po co najmniej pięciu latach i dziewięciu miesiącach od dnia nadania stopnia nauczyciela mianowanego. Dotychczas nauczyciel z dniem zatrudnienia nabywał stopień awansu zawodowego stażysty. Po zmianach będzie on rozpoczynał pracę jako tak zwany nauczyciel początkujący. Takiego nauczyciela zatrudnia się na podstawie umowy o pracę na czas określony na dwa lata szkolne i przy ocenie dobrej na następny okres już na czas nieokreślony. Kolejna zmiana, która pojawia się w ustawie wspominanej, to tak zwane godziny dostępności. Nie są to żadne godziny karciane, jak to w poprzednich przepisach było nazywane. Natomiast godziny dostępności będą zobowiązywały każdego nauczyciela w ramach tak zwanych zajęć statutowych do dostępności w szkole w wymiarze określonym w ustawie. Tak zwana godzina dostępności została wprowadzona do karty nauczyciela jako ustęp drugi F artykułu czterdziestego drugiego tej ustawy.
Warto zaznaczyć, że ten przepis nie ma zastosowania do szkół niesamorządowych. I tak, obowiązek realizowania wskazanych godzin dotyczy mm, oczywiście nie tylko szkół, tylko wszystkich placówek oświatowych. Został nałożony również na nauczycieli przedszkoli i placówek ponadpodstawowych. Godzin tych nie muszą natomiast realizować nauczyciele szkół, przedszkoli i placówek publicznych niesamorządowych i niepublicznych. Jedna godzina tygodniowo w przypadku zatrudnienia w wymiarze co najmniej pół etatu i jedna godzina na dwa tygodnie w przypadku nauczyciela zatrudnionego w wymiarze niższym niż pół etatu. W tym czasie nauczyciel ma prowadzić konsultacje dla uczniów, wychowanków i ich rodziców. Oczywiście też może prowadzić konsultacje dla nauczycieli z tej samej placówki. Natomiast jest niedopuszczalne, aby dyrektor szkoły wyznaczał jedną godzinę w tym samym czasie w jednym dniu tygodnia dla wszystkich członków Rady Pedagogicznej i wykorzystywał tę godzinę jako spotkanie takie nieformalne nauczycieli i uzgadnianie pewnego rodzaju planów, zadań. To ma być indywidualna, ustalona godzina dostępności. Bowiem wymiar tych godzin jest powiązany z wymiarem zajęć i to dość w sposób sztywny. Co istotne, godzin tych nie będzie można realizować hurtowo, z wyprzedzeniem. No na przykład nauczyciel zrealizował w danym tygodniu trzy godziny dostępności. Nadwyżka godzin nie oznacza, że w kolejnych tygodniach zostanie on zwolniony z tego obowiązku. To jest jakby też decyzja nauczyciela, który w ten sposób popracował. Ważne też w tej sytuacji, że karta nauczyciela posługuje się sformułowaniem godzina. To oznacza, że należy przyjąć słownikowe rozumienie tego pojęcia godzina zegarowa, czyli sześćdziesiąt minut na godzinę dostępności. Czy każdy nauczyciel musi realizować taką godzinę? Tak. Obowiązek realizowania tych godzin ma każdy nauczyciel samorządowej szkoły, przedszkola czy placówki oświatowej bez względu na stopień awansu zawodowego i staż pracy. Dotyczy to także nauczycieli pełniących funkcje kierownicze, w tym dyrektora, nawet w przypadku, jeśli jest zwolniony z całkowitego obowiązku świadczenia zajęć dydaktycznych.
Także tych, którzy nie pełnią funkcji wychowawców oraz tych, którzy mają zniżkę pensum wynikającą z niepełnosprawności. No i oczywiście y, tych nauczycieli, którzy y, z częściowym zwolnieniem z obowiązku świadczenia pracy z powodu wykonywania funkcji w związkach zawodowych. No oczywiście w przypadku zwolnienia całkowitego godziny dostępności przez y, tych nauczycieli nie będą realizowane. Naturalnie godziny dostępności nie będą realizować nauczyciele nieobecni w pracy i nie mają obowiązku odrabiania tych godzin. Warto by tu zadać sobie pytanie, co z nauczycielami bez kwalifikacji. Obowiązek realizowania godzin dostępności będzie spoczywał także na takich nauczycielach zatrudnionych za zgodą kuratora oświaty. Natomiast takiego obowiązku nie będzie mieć osoba nie będąca nauczycielem zatrudniona do prowadzenia zajęć w trybie artykułu piętnastego Prawa oświatowego, czy też pomoc nauczyciela. Warto zaznaczyć, że godziny dostępności mają być realizowane w zakresie zadań statutowych szkoły, a nie w ramach pensum czy godzin ponadwymiarowych. Oznacza to, że nie będzie za nie przysługiwało dodatkowe wynagrodzenie. Oczywiście mogą niektórzy zaraz zapytać się, a co z ewidencją czasu pracy? W konsekwencji nie przewidziano także zasad ewidencjonowania tych godzin. Godziny dostępności nie będą więc ujmowane w dziennikach. Innej dokumentacji dotyczącej ewidencji czasu pracy nauczyciela przepisy zaś nie przewidują. Kolejną zmianą jest wprowadzenie nowych rozwiązań w zakresie nauki zdalnej. Zajęcia w szkołach, przedszkolach i placówkach oświatowych będą zawieszane w razie wystąpienia. Po pierwsze, zagrożenia bezpieczeństwa uczniów w związku z organizacją i przebiegiem imprez ogólnopolskich lub międzynarodowych. Po drugie, temperatury zewnętrznej lub w pomieszczeniach, w których są prowadzone zajęcia uczniami zagrażającej zdrowiu uczniów. Po trzecie, zagrożenia związanego z sytuacją epidemiologiczną. I po czwarte, innego nadzwyczajnego zdarzenia zagrażającego bezpieczeństwu lub zdrowiu uczniów. Wprowadzono obowiązek przejścia na nauczanie zdalne w sytuacji, gdy zawieszenie zajęć występuje na okres dłuższy niż dwa dni. Takie nauczanie powinno wtedy nastąpić nie później niż w trzecim dniu zawieszenia. Oczywiście nie ma żadnego problemu, żeby od pierwszego dnia zawieszenia zajęć nie uruchomić edukacji zdalnej.
Obowiązek wprowadzenia nauki zdalnej będzie dotyczył więc nie tylko zawieszenia zajęć z powodu sytuacji epidemicznej. Słyszymy coraz częściej, że może wystąpić, gdy zabraknie opału w szkole, nie będzie ogrzewania, więc też tutaj takie sytuacje mogą występować. Rozwiązaniem tym będzie możliwość zawieszenia zajęć stacjonarnych w szkole, przedszkolu lub placówce oświatowej, wtedy kiedy jest zbyt niska lub zbyt wysoka temperatura w pomieszczeniach. Pamiętajmy o tym, że minimalna wymagana temperatura to osiemnaście stopni. O tym mówi stosowne rozporządzenie. Zawieszenie zajęć należy do zadań dyrektora. Brak opału może skutkować zbyt niską temperaturą w salach szkolnych, ale to może przekładać się na zagrożenie dla zdrowia uczniów. W takim przypadku dyrektor powinien zdecydować o zawieszeniu zajęć w szkole. Wymagane jest jedynie powiadomienie organu prowadzącego o takiej sytuacji. Do ustawy Prawo oświatowe dodano także nowy przepis, artykuł sto dwadzieścia pięć a, który między innymi wymaga wprowadzenia zmian do statutów przedszkoli, szkół i placówek oświatowych dotyczących nauczania zdalnego. Przepisy dotyczące obowiązku wprowadzenia do statutu szkoły tych informacji wchodzą w życie od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Uchwała najczęściej wchodzi w życie z dniem jej podjęcia. Pamiętajmy także, że dopuszczalne jest określenie w uchwale innego terminu wejścia w życie uchwały poprzez wskazanie precyzyjnego terminu, na przykład pierwszego września, dziesiątego września, ale myślę, że te zmiany statutowe powinny nastąpić jak najszybciej. Ważną nowością dla szkół podstawowych jest obowiązek zapewnienia wyżywienia uczniom. Od pierwszego września szkoły podstawowe poprzez wprowadzenie do prawa oświatowego artykułu sto sześć a są zobowiązane do zapewnienia uczniom jednego gorącego posiłku w ciągu dnia i stwarzają im możliwość jego spożycia w czasie pobytu w szkole. Z prawnego punktu widzenia pozostaje bez znaczenia, w jaki sposób szkoła zorganizuje wyżywienie, czy poprzez własnych pracowników, czy też catering. Mimo różnej organizacji wyżywienia w szkole zasady odpłatności pozostają te same. Pamiętajmy, że tutaj decyzję w drodze uchwały podejmuje organ prowadzący, jeśli chodzi o koszty wyżywienia dzieci.
Wejście w życie przywołanej regulacji zobowiązuje dyrektora do podjęcia stosownych działań w celu zapewnienia tego wyżywienia. Obowiązek ten może być realizowany poprzez zlecenie usług cateringu lub dostawę artykułów spożywczych. Natomiast dyrektor musi ustalić sposób zapewnienia wyżywienia oraz wysokość należnej opłaty. Chcę zwrócić uwagę na to, że dyrektor będzie również podpisywał umowę na realizację świadczeń mających na celu zapewnienie wyżywienia. Dojdzie tym samym do udzielenia zamówienia publicznego. Zawarcie umowy wymaga przeprowadzenia postępowania zakupowego, jeżeli wartość zamówienia będzie co najmniej równa stu trzydziestu tysiącom złotych lub wartość zamówienia jest mniejsza niż sto trzydzieści tysięcy złotych. Wtedy mamy reguły opisane w wewnątrzszkolnym regulaminie jednostki, najczęściej zawartym w kontroli zarządczej. W katalogu usług społecznych zostały umiejscowione między innymi usługi dostarczania posiłków do szkół, czyli catering. Taka kwalifikacja sprawia, że w wielu sytuacjach decyduje się na zlecenie usług w zakresie cateringu na innych zasadach niż wynika to z ustawy o zamówieniach publicznych. Takie postępowanie jest jednak błędne. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zamawiający nie ma już takiej swobody w ustanawianiu procedury wyboru wykonawcy usługi społecznej, jaką dawała dotychczasowa ustawa z dwa tysiące czwartego roku. Szanowni Państwo dyrektorzy, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeśli macie pytania, napiszcie je w komentarzu pod nagraniem. Podzielcie się swoimi wrażeniami, jak Wam podoba się nowa, radiowa formuła dźwiękowego vademecum dyrektora. Pozdrawiam, Grzegorz Nazaruk.